Drzewiej, to znaczy się dawnymi czasy, był ci taki obyczaj wigilijny. Otóż do chałup wiejskich choinek się nie znosiło, tak jak to w Rajchu czy w inszych krajach. Ino snopka do domu się przynosiło. Królem owego cudaka nazywano i jako króla traktowano. Uroczyście w dom gospodarz go wnosił przed samą Wigiliją. Radość i szczęście miał nieść i niósł, póki choinka szwabska go nie wyparła, świecidełkami upstrzona, co zapoczątkowało wiele nieszczęść, jak i kolejnymi laty na Rzeczypospolitą poczęły spadać obficie. Ziarno owego króla Snopka do siewu przyszłego dodawano i jak to z dziada pradziada powiadają, do szczodrych i zdrowych plonów to prowadziło. Dawne to już dzieje, oj dawne. Polak nie brał ci wówczas złych nawyków od cudzoziemców, bo i po co miał to czynić, skoro własne mu tak pięknie służyły i dobrem się odpłacały, a i na pożytek Rzeczypospolitej były. Snopki do przedniejszej szlachty się podówczas zaliczali i herb też swój mieli, Warszawa to ich praca. Ale przywędrował i zły czas. Poginęły snopki, przerobiono ich na chłopów, a kilku ku miastom pociągło i tamoj przystań znaleźli. Najwięcej ci ich w Warszawie jest, jako i my. Popatrz, kochanie, na kolumnę Zygmunta. Postać króla na słupie wysokim ustawiono. To nie przypadek, kochanie. Dawne snopki króle, co to ich do chałup znoszono, jak ci już wspomniałem, tako samo chude były. Jako i ten słup, co na nim najzacniejszy ze snopków stoi z szablą i krzyżem. Grubym sznurem króla Snopka wiązano, co jedność miało wyrażać braterstwo, jedną wielką rodzinę, kłos przy kłosie, chłopcze, bo w zjednoczeniu tkwi wielka siła. Uderz kogo jednym ziarnkiem piasku, nie poczuje. Ale uderz go garścią, gdzie ziarnko ziarnka trzymie się mocno i nie rozłącza, to jakbyś kamieniem rzucił. W tym tkwi siła i moc wielka, chłopcze. Upadli my jednak nisko. I to z wysokiej drabiny szlacheckiej. Bywało, że ci, co u naszych przodków terminowali, buty naszym dziadom czyścili, w późniejszym wieku mianem bękartów nas ogłosili. Ba, kolejnym pokoleniom tak plugawić nazwisko nasze kazali. A wszystko za sprawą Żyda pewnego, co karczmę z gorzałką przydrożną prowadził.
Nie wiem, gdzie to było, więc nie pytaj, kochanie. Przodek nasz złapał owego Żyda na tym, jak ten krzyż pański opluwaniem hańbił, a czynił tak przez 30 dni, jak ludzie okoliczni prawili. Krzyż znajdował się naprzeciw tej jego Sodomy i Gomory. Dziad twój kazał Żydowi sznur do szyi uwiązać, a potem prowadzał go przez dni 30 jako psa. Taką to karę mu obmyślił za owe grzeszne czynienie. Chłopi gadali, że sprawiedliwie uczynił. Żyd potem skarżył się to tu, to tam, ale ponoć i sam król orzekł, że kara była sprawiedliwa. Żyda to rozwścieczyło do wielkiej gorączki i przeto tak nam się odpłacają. Nie zwracaj na to uwagi, póki to tylko słowa. Ale jeśli zajdą zmiany, obojętnym być nie możesz, bo oni cyganić potrafią. Źli to ludzie, dusz nie mają jako zwierzęta, przeto tak za złotem pędzą. Nie wytłumaczysz mu, że złotem jest chleb. On i tak pogoni za świecidełkiem, jak pies za kiełbasą. Jeśli Żyda chcesz mieć w ręku, to musisz mu świecić w oczy, mamić go skarbami, a zmieni się wówczas w psa. Przyjdzie jeszcze taki czas, że oddadzą całe swoje bogactwo za jeden bochen chleba, chyba że wymyślą kolejną intrygę. Prawdę ci powiadam, kochanie, bo dobrze ja życie poznałem. Złotem za chleb będą płacić, albo jeno robale spożywać, bo do roboty, do siania, zbierania prawdziwych skarbów naszej kochanej ziemi żaden Żyd ręki nie przyłoży. A jak, chłopcze, wiesz, z niczego chleba nie da się upiec.